Tak jak mówiłem, zajmujemy się już biegiem na dystansie dziesięciu okrążeń, a więc dwa tysiące metrów na starcie pierwszej serii dwanaście zawodniczek. A obsada wygląda, nas, wygląda następująco. Natalia DZIUBA, M K S S M S Wiktoria Racibórz, Jagoda BOJARSKA, Maków Mazowiecki, Nadia Łuszczki, M K S M O S S M Bytom, Olga Korytowska, Zawisza Bydgoszcz, Weronika PŁATEK, Nadwiślanin Chełmno, Anna Łada, Czempion Warszawa, Natalia Pachocka, Juvenia Puszczykowo, Aleksandra Szulska, S K L A Sopot. Ten klub też reprezentuje Monika Urban, Zuzanna Wiernicka, R K S Łódź, Eliza Galińska, Filipides Teresin i e, najlepsza z całej tej stawki Izabela Kuczaba vel Kuciabińska. sześć minut dziewiętnaście setnych i dwadzieścia siedem setnych. To rekord życiowy i najlepszy wynik w tym sezonie Kuczaby vel Kuciabińskiej, która obecnie, obecnie widzimy, że prowadzi z taką niewielką przewagą. Podopieczna Macieja Topolewskiego.
Osiem okrążeń do mety biegu
Mogliśmy ją kojarzyć chociażby z Włocławka, kiedy startowała na dystansie trzech tysięcy metrów. Tam sięgnęła po brązowy medal w kategorii U osiemnaście.
Taki rezultat osiągnęła reprezentantka stołecznego klubu podczas zawodów w Spale dwudziestego trzeciego stycznia.
A my patrzymy jeszcze na skok w dal. Szósta próba Klaudii Adamcio wyskoczyła, no i mamy nadzieję, że nic się nie stało podczas, te, podczas tego lądowania, no bo zazwyczaj ląduje się na plecy i na cztery litery, a nie na nogi.
Za nią podąża Zuzanna Wiernicka z R K S Łódź. Te dwie zawodniczki już z pewną przewagą
Ale będzie to próba nieważna.
biegaczek.
Adamcio trzecia w stawce, utrzymuje wynik pięć sześćdziesiąt, co by oznaczało, że wciąż, wciąż jest na drugim miejscu, więc potrzeba tutaj dobrego skoku Julii Adamczyk. Faworytki do złota, ale chyba w obliczu urazu nie da rady, nie da rady gdzieś tutaj może nawiązać walki, chociaż nie chcę jej skreślać, bo ten skok był naprawdę dobry.
Na prowadzeniu bez
Też z nadzieją spogląda, spogląda w tej chwili na pomiar odległości.
I tak jak wspomniałem wcześniej,
Rozciągnięta miara już w kierunku piaskownicy, a te oczy po pierwsze nie mogą kłamać, a po drugie, a po drugie chyba są już przeświadczone, że to będzie za mało. Tak jest, pięć sześćdziesiąt siedem, wskakuje na drugie miejsce. Julia Adamczyk jest wicemistrzynią Polski, natomiast chyba w wyniku jakiegoś urazu nie mogła przeskoczyć sześciu metrów, w związku z czym mistrzynią Polski do lat osiemnastu w skoku w dal zostaje Julia Podruczna. Ostatni skok tej zawodniczki, który będzie zupełnie nieudany, natomiast widzimy, że jest radość na twarzy, ponieważ, ponieważ jest złoty medal dla zawodniczki Stali Ostrów Wielkopolski.
Skoku w dal, ale to jeszcze oczywiście sprawdzimy, jak już dostaniemy oficjalne, ostateczne wyniki. Tymczasem my wracamy do Maćka.
Chyba taka ukrywana trochę radość ze strony Ostrowianki, bo,
Toczy to jest ta seria teoretycznie mocniejsza rzecz
bo chyba do końca nie wie, jak się, jak, jak się zachować akurat w momencie, kiedy jest pewna już tego, że sięga po złoty medal.
do mety, osiemset metrów, Izabela Kuciaba vel Kuciabińska na prowadzeniu, za nią Zuzanna
Kuczaba, Fel, Ciupa, Kuciabińska z czempiona Warszawa jest cały czas na pierwszym miejscu. Za jej plecami Eliza Galińska z numerem startowym czterysta trzy. Filipides Teresin reprezentuje właśnie Galińska, ale nie, to przepraszam, nie jest Galińska, tylko Zuzanna Wiernicka. Najmocniej przepraszam, A Z S Łódź. To jest akurat, no, de facto drugi najlepszy wynik w, na listach w Polsce w kategorii do lat osiemnastu.
Rywalkami biegną Izabela Kuczaba vel Kuciabińska i Zuzanna Wiernicka. Na trzecim miejscu z kolei Monika Urban.
Jeżeli chodzi o konkurs pchnięcia kulą, też tutaj jesteśmy świadkami już wąskiego finału najlepszej ósemki. Marszalewska obecnie na miejscu czwartym. Jaki osiągnęła rezultat? dwanaście metrów i dwadzieścia cztery set, i dwadzieścia, i dwadzieścia cztery centymetry.
czterysta metrów do mety
Trwa bieg i konkurencja techniczna i <laughs> czasami się może to lekko pomieszać, jeżeli chodzi o jednostki.
dwa tysiące metrów. Nadal bez zmian na pierwszych dwóch miejscach, na trzecim także bez zmian.
Kuciaba Fel Kuciabińska wciąż w towarzystwie Zuzanny Wiernickiej, a do końca zostały już, zostało już tylko półtora okrążenia.
Izabela Kuczaba vel Kuciabińska, dalej biegną kolejne zawodniczki, Natalia Pachocka.
Alicja Gajewska, nie, to teraz jest inna zawodniczka z Gdańska, a więc Martyna Dobrowolska.
Kula wyjechała poza promień.
Dzwonek i zawodniczki biegną na ostatnie okrążenie, przyspiesza Izabela
No i teraz popatrzmy, skupmy się już na biegu na dystansie dwóch tysięcy metrów. Kuczaba, Fel, Kuciabińska na pierwszym miejscu, chociaż widzimy, że tutaj ambicje ma Zuzanna Wiernicka na to, żeby wyprzedzić faworytkę do sięgnięcia po złoty medal. Zobaczymy, czy to ten zryw kosztu-, będzie kosztować coś Wiernicką. Chyba tak, jednak Kuczaba, Fel, Kuciabińska teraz nabiera prędkości, będzie dublować swoje rywalki i będzie na pierwszym miejscu. Sięgnie po prawdopodobnie złoty medal w biegu na dystansie, na dystansie dwóch tysięcy metrów.
Klubu Sportowego Czempion Warszawa, druga Zuzanna Wiernicka z L K S-u Łódź. Za chwilę zobaczymy, jakie oficjalne będą
Jaki oficjalny czas zwyciężczyni? Drugie miejsce dla Zuzanny Wiernickiej.